Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Ciekawi Wszystkiego. Dzisiaj opowiem Wam o feralnej sytuacji, która zaistniała pomiędzy popularnym youtuberem, jak i również policją. Zanim jednak przejdziemy do odcinka, chciałbym serdecznie pozdrowić jednego z moich bardzo aktywnych widzów, czyli Malanę Q. Jeżeli to Ty chcesz być w ten sposób wypromowany, zostaw subskrypcję, łapkę w górę i napisz komentarz. Nie zapomnijcie również o udziale w konkursie o sto złotych. Wszystkie linki w opisie. Zapraszam do oglądania. Tocząca się w internecie dyskusja o tym, co zrobić z kanałem Lorda Kruszwila jest jałowa, bo pomija najważniejsze kwestie. To już koniec. Po mrożących krew w żyłach doniesieniach medialnych na temat tego, co dzieje się na kanale Lorda Kruszwila, wiele osób stwierdziło, że to najwyższy czas. Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych złożył zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa do, do prokuratury i na policję. Ale zacznijmy od początku. Lord Kruszwil lub bardziej swojsko Marek jest wcieleniem stereotypów o rozwydrzonym, bogatym dziecku. Wykreowana przez twórców postać ma być satyrą na mało rozciągniętego dzieciaka z bogatej rodziny, dla którego liczy się tylko kasa, prestiż i oczywiście on sam. Jego filmy z poradami dotyczącymi tego, jak żyć naprawdę prestiżowo, chwyciły niemal momentalnie. W ciągu zaledwie kilku tygodni udało mu się zyskać widownię wierną i entuzjastyczną, a przede wszystkim bardzo liczną. Jego kanał subskrybuje obecnie niemal trzy miliony osób, a ostatni film zaledwie w godzinę zebrał prawie dwieście tysięcy wyświetleń. Jednych taki rodzaj satyry bawi, innych doprowadził do białej gorączki. Szybciej niż cena nóżki pod nowy monitor Apple Pro Display X D R. Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych zawiadamia, iż prezes ośrodka złożył wczoraj zawiadomienie do Komendy Wojewódzkiej Policji i Prokuratury Okręgowej Policji w Szczecinie. Bowiem na filmach, które publikuje duet Marek Kruszel i Łukasz Wawrzyniak, przyjmujący pseudonim Lord Kruszwil Kamerzysta, dochodzi między innymi do, do nakłaniania, do poddawania się niestosownym czynnościom przez dziecko, rozpowszechniania takich treści przez internet, demoralizacji małoletniego. Mówiąc konkretniej i bardziej po ludzku, w zawiadomieniu chodzi o trzy filmy, o których zrobiło się ostatnio szczególnie głośno. Na pierwszym z nich Marek i Łukasz namawiają rzekomo dziesięcioletniego Dawida, a ponoć jest starszy, żeby oceniał pupy przygodnie spotkanych dziewczyn, w rzeczywistości aktorki, a czasami oceniał ich jakość organoleptycznie. Ośrodek powołuje się tu na paragraf cztery b artykułu dwieście drugiego Kodeksu Karnego, który mówi między innymi o produkowaniu i rozpowszechnianiu wizerunku dziecka uczestniczącego w czynności seksualnej. Na drugim Marek deklaruje: jeżeli masz sporo piękna zewnętrznego, bardzo ocenzurowałem tę wypowiedź, to odzywaj się do mnie na prywatnej konwersacji. dwadzieścia tysięcy na zakupy dla ciebie, a ty płacisz naturze. Tutaj ośrodek powołuje się na paragraf mówiący o nakłanianiu do prostytucji i do czerpania z tego zysków.
Trzeci film reprezentuje znęcanie się psychiczne nad małoletnim przez grożenie mu i wyzywanie go. Znów głównym poszkodowanym ma być dziesięcioletni Dawid. Na koniec ośrodek informuje, że swoje skargi nie tylko wysłał do policji, ale także do Google, którego namawia do zamknięcia kanału. I stało się to. Ostatnio, bowiem szóstego czerwca, Lord Kruszwil dostał trzy ostrzeżenia i kanał usunął, bo i tak do tego by doszło. A co wy myślicie o tej sytuacji? Podzielcie się swoją opinią w komentarzu i nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, jak również o udziale w konkursie.